Dobry wieczór wszystkim moim oglądaczom, słuchaczom. Chciałbym dzisiaj w naprawdę krótkim filmiku pokazać, czym nawożę moje warzywa. W szczególności pomidory. Tak jak tu widać malinowe. Tak jak tu widać ożarowski żółty. Trzy krzaczki. Jeden pad, ale dorzuca się właśnie w tym miejscu. Podsypałem go dojrzałymi pomidorami innych gatunków, żeby te zielsko ładnie dojrzało. A więc od czego zacząć? No najczęściej moim używanym nawozem, takim jakby yy, na co dzień, to jest woda, do której na przemian dodawałem wodę utlenioną trzy razy. Moje uprawy nawoziłem kwasem borowym. I tu bardzo ważna rzecz. Nie reklamuję żadnych produktów, żadnych firm. Chodzi tylko o nazwy. <clears throat> Siarczan amonu. Ogólnie, jeśli chodzi o nawozy na bazie siarki, wszystkie sole siarki, wszystkie związki, które yy, dodawałem, ja uważam za takie mało inwazyjne. Jest to taki, wszystko co na bazie siarki jest takie aksamitne. Nie przepali roślin, nie przedobrzymy, jest wszystko ok. Ale siarczan amonu jest to związek azotu i siarki. I do kiedy? Nie wspomniałem, że dajemy azot, siarczan amonu do momentu, kiedy nasze rośliny urosną w miarę wysoko, kiedy już zaczynają się zawiązywać kwiaty i owoce, przestajemy dawać siarczan amonu. Ja siarczan amonu dodawałem na przełomie całego wzrostu roślin <clears throat> do momentu właśnie pojawienia się kwiatów. Wtedy zaprzestałem. Dodawałem <clears throat> nawet do wody, żeby yy, P H wody nie było zbyt wysokie, <clears throat> żeby poszło w stronę kwaśnego, i właśnie potem, w późniejszym czasie zastąpiłem Siarczan amonu właśnie kwaskiem cytrynowym. I taka paczuszka starczała mi na dwadzieścia cztery moje butelki plus te taczki, bo tam też woda właśnie zawsze była. Więc <clears throat> tym zmniejszałem P H wody. Kranowa ma siedem. Mogę powiedzieć z doświadczenia, że kranowa to blokuje rozwój roślin. Jeśli ktoś tylko wężem podlewa, to ma takie później efekty, jakie ma. Dlatego lekko trzeba wodę doprowadzić do stanu używalności. I to właśnie po siarczanie amonu, tym niebieskim tam, przeszłem na kwasek cytrynowy. Trochę tych paczek tam zużyłem. Następnym nawozem, bardzo delikatnym, to jest tylko ta, te dwa kilogramy na yy, sto litrów wody. Mi to starczało na znacznie więcej. Myślę, że zużywałem taką paczkę na trzysta litrów wody. Dlatego, że stosuję zasadę trochę mniej tego nawozu, delikatniej, żeby roślina pobierała cały czas. I właśnie na jutro szykuje się właśnie kwasek cytrynowy, odrobina tego siarczanu magnezu na jutrzejsze podlewanie z rana moich pomidorów. Oczywiście w szklarni z okien, bo na zewnątrz już raczej sobie dałem spokój. Dzisiaj padało. Widać tam, co tam się dzieje właśnie za płocikiem. No i pójdzie na następne po piętnastym. Kolejny nawóz. Jeszcze w międzyczasie zużyłem jedną paczkę właśnie tego nawozu o wysokiej zawartości fosforu, potasu, przepraszam, N P K pięć dziesięć dwadzieścia. Raz rozpuściłem w wodzie, resztę zostało podsypane pod rośliny. O, właśnie w ten sposób. To, co zostanie, zostanie na przyszły sezon. A następnie po tych nawozach, które użyłem, pierwszy raz użyję siarczan potasu. Dlatego, żeby wymóc na roślinach już po piętnastego sierpnia owocowanie i dojrzewanie owoców, i potas głównie jest potrzebny. Jeszcze niektórzy stosują z fosforem jakiś nawóz, ale jakoś zaufałem nawozom na bazie siarki, bo nic złego one mi nie wprowadziły do ogrodu. Zauważyłem, że wszystko dzieje się jak najbardziej w porządku, łącznie z moją wodą utlenioną, regularnie stosowana.
No i tak to się sprawy z nawozami mają. Wspomnę, że na przemian dodaję do tych butelek, <clears throat> po połowie butelki yy, mam tam taki baniaczek i tam jest taka kiszonka po ogórkach. Dorzucam tam różne rzeczy, to się tam fermentuje i mieszam to z wodą pół na pół i podlewam właśnie moje pomidory. Taka kiszonka. No jeszcze o naturalnych rzeczach zapomniałem dodać, że drożdże z cukrem. Także butelka pod jeden krzak, półtora litry wody, półtora litry, litry wody pod jeden krzaczek pomidora. I później efekty mamy właśnie o tego typu. Pomidorki ładnie wyglądają, bardzo dobrze smakują. W tej chwili, w tej chwili gotuje się przecier z pomidorów. No i to by było na tyle o nawozach. Uważam, że z tych kupnych nawozów, nawozy na bazie siarki, przynajmniej u mnie, nie zawiodły. Rośliny się trzymają bardzo ładnie. Dzisiaj latałem z takim oto urządzeniem. O, z nożyczkami. Od, ogławiałem, co się da. Film miał być po piętnastym robiony, ale że jest blisko, to już teraz zrobiłem, żeby <clears throat> rośliny zdążyły w szklarni do końca września wyowocować się. Także mniej więcej na tej wysokości to jest ostatnie, ostatnie kwiaty. Nie chcę, żeby rośliny inwestowały w jakieś tam dodatkowe kwiatki. Tu jeszcze jest, ale ogłowiony. Wątpię, żeby ten górny coś tam wskórał. Polecam, nie reklamując nawozów tej firmy. Po prostu takie kupowałem, bo takie, <laughs> takie w sklepie dostrzegłem. Odpowiadała mi i cena, i zawartość. Ten woreczek poszedł tylko jedna sztuka. Natomiast te kolorowe worki, zwłaszcza ten zielony magnes, którego używam też do kąpieli prywatnie, tego siarczanu magnezu, bardzo się to u mnie sprawdziło. Może kto chce, może kopiować, może naśladować. Efekty widać. Ja daję daty po filmach, nie tylko po to, żeby moi subskrybenci czy oglądający widzieli, kiedy to było, ale dla samego siebie na przyszły sezon, żebym wiedział, co kiedy da- dodawać roślinom. Teraz, jeśli chodzi o nawozy, to głównie potas.
Potas dla pomidorów, żeby szybciej dojrzewały. Potas razem z ogłowieniem. Ogławiamy pomidory, sprawiamy, żeby nie inwestowały w siebie, w, swoje, w swojego krzaka. Można, jeśli ktoś sobie życzy, nawet zbędne kwiaty yy, pousuwać. Ja jeszcze te kwiaty zostawiłem, może coś z nich będzie, choć widzę, że sam krzaczek inwestuje tylko w pojedyncze owoce, inne mimo że są zapylone, że wyglądają dosyć normalnie. No tak jak tutaj, że mógłby krzak rozwijać jeszcze takiego pomidora. Niestety już w niego nie inwestuję. Chciałem jeszcze tylko na sam koniec pokazać, co robi pomidor, kiedy mu obetniemy liście pod gronem. I tutaj właśnie tak zrobiłem. To jest malinowy. Tu jest grono, w sumie dwa, jedno pod drugim. W sumie trzy, tak jakoś wyszło, że są trzy jeden pod drugim. <clears throat> Mają owoce bardzo maluteńkie. Liści już nie ma. I spójrzmy po krzaku, jak idziemy dalej. Co się już dzieje tutaj i tu. No tu krzak już doinwestował. Tu ma peł-, pełną obsadę liści. Także obcinanie liści zbyt szybko <clears throat> nie służy roślinom. No i to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję. Do zobaczenia.